Ta dzisiejsza służba szczęściem mnie napawa, bo nikt w mym rewirze nie złamał prawa. Chociaż może i złamał, ale ja o tym nie wiem. Ważne, że nie musiałem odejść od roboty, bo nie znoszę zimna. A dziś chłodem wieje, a od chłodu człowiek szybciej się starzeje. Jeszcze tylko dwie godzinki i do domu, do rodzinki.
Witam, kłaniam się nisko.
E, proszę imię i nazwisko, adres, miejsce zamieszkania i w ogóle.
Nazywam się Anioł, mieszkam sobie w niebie. Przyszedłem do stajenki zaprosić ciebie.
Nie jesteś pan mądry i z rozsądkiem zdrowym, bo spoufalasz się z urzędem państwowym.
Pragnę ci oznajmić, państwowy urzędzie, że przyszedłem z nowiną, czyli po kolędzie. Nowinę tę głoszę światową globalnie, że Mesjasz się narodził i przyjdzie triumfalnie. W ubogiej stajence się zrodził na sianie i na wieki wieków królem nam zostanie.
E, królem?
Waszego świata już mówiłam przecież.
Król, stajenka, sianko, co ty mi pleciesz? Co ja mam napisać w tych wszystkich rubrykach? To, co mówisz, samo z rubryk się wymyka. Co ja powiem szefowi? O mój Boże drogi!
Nie pisz nic.
Nic nie pisać?
Pójdźmy do stajenki. Kochane dzieciaki, obwieścić wam dążę, że narodził się Pan Niebieski, Książę.
Kto się gdzieś narodził i zaraz są braki?
Dzieci wciąż się rodzą, stąd są przedszkolaki.
Sam Bóg jego ojcem. Wniosek prosty zatem. Choć żłób jego tronem, będzie rządził światem.
Skoro będzie rządził światem, zbawi nas od grzechu.
A my go odznaczymy orderem uśmiechu.
Chodźcie więc ze mną do żłóbka dzieciny. On daruje wam radość i odkupi winy. Kiedy zadam to pytanie, chyba nie przesadzę. Czy wśród ludzi na tej sali mamy jakąś władzę? Do stajenki betlejemskiej zapraszam uprzejmie. Dary złożyć, o coś prosić?
Będzie mi przyjemnie. Obiecuję oficjalnie. Betlejem wystąpię. Skrzyknę radnych i sołtysów. Darów nie poskąpię.
Oka nawet nie zmrużyłem w nocy w szpitalu, aż tu przyszedł anioł, szukał pomocy. Mówię, co tam, takie sprawy załatwiam od ręki. Wzywam Erkę, włączam sygnał, pędzę do stajenki. Tymczasem z ust niczym chyba już nie padnie, że tę karetkę wezwałem całkiem bezzasadnie.
Proszę z nami do Betlejem, ludzi wszelkich stanów i całkiem ubogich, i zamożnych panów. Proszę krawców, elektryków, murarzy, bankowcy, biznesmenów, bizneswomen, szewców, wykładowcy. Tych, co żywią, tych, co bronią, tych, co nauczają, nauczają, co handlują, konie kują, auta naprawiają. I kierowców, maszynistów, artystów, malarzy, i górników, i hutników, i bibliotekarzy, i tych, co na straży.
Jestem, jestem, bo z dzieciątkiem duet stworzyć muszę. Ja wyleczę ciało, a dzieciątko duszę. W darze tu przynoszę wszystkie witaminy, aby nam dzieciątko dorastało w zdrowiu i z dniem każdym coraz większej siły nabierało.
Tej nocy miałem przedziwne zgłoszenie. Ktoś chciał, bym ochraniał Boże Narodzenie. Nim podejmę sprawę, wypełniam co trzeba. Więc pytam, ktoś ty? A tu słyszę, anioł z nieba. Przyznam, że w pierwszej chwili całkiem zbaraniałem. Jak dotąd takiego zgłoszenia jeszcze nie miałem. Lecz służba nie drużba, a klient nasz pan. Włączyłem koguty i jadę, dając szpan. Po podróży trzęsą mi się jeszcze nogi. Jechałem kilometr, pchałem resztę drogi.
Może w poczet świętych przyjąć się uda, bo jeżdżąc takim sprzętem jak ja, czynisz cuda. Pan Bóg się narodził tam, gdzie trzody pasą. Przyszliście z pokłonem?
Prawie całą klasą, lecz mało mamy czasu. Musi pani służyć. Ferie są za krótkie, może by przedłużyć.
Daj nam też prezenty pod nasze choinki. Wycofaj z obiegu dwójki i jedynki. W zamian za to, Jezu, zyskasz nasze względy. Będziemy Ci śpiewać prześliczne kolędy.
Kogóż ja widzę? Pan wójt we własnej osobie.
Przyszedłem do żłóbka, pokłon oddać Tobie, na każde Twe wezwanie służ, wóz służbowy poślę, żebyś nie musiał uchodzić na ośle. Masz, Maryjo, rację, będzie trzeba tu przeprowadzić gazyfikację. Będzie to pierwszy punkt sesji Rady Gminy. Dziś to obiecuję dla świętej rodziny.
Licha ta stajenka, tutaj dach przecieka, miejsce to niegodne narodzin człowieka. Krzywy żłóbek, słoma w nim posłana, za nas tu będzie szopka murowana. Prosty ja rzemieślnik, skromny i ubogi, ale obiecuję, Panie Jezu drogi, że nie zaznasz chłodu odrobiny, ani na sercu zimna odrobiny.
Dzięki, żeś wysłuchał moich próśb, człowieku. Jesteś wszak człowiekiem w nowym tysiącleciu. Teraz wiele osób nie chce bądź nie umie postać mego głosu w tym krzykliwym tłumie.
Ty nie byłeś w szkole. Tam to są hałasy, w szumie wtórnym. Chodziłam do klasy, to usłyszałam głos anioła z nieba. Mówi, Bóg się rodzi. Do stajenki iść trzeba. Lekcję więc skończyłam, wezwałam taksówkę i, i mówię, do Betlejem. A taksówkarz za stówkę. Lecz gdy się dowiedział, co się wydarzyło, ogromną to radość na szczęście sprawiło. Mówi, żeby tę stówkę odłożyć, bo on także chce Panu Bogu pokłon, pokłon złożyć. Jestem z budżetówki, nie zarabiam zbyt wiele. Jestem i bibliotekarzem, i nauczycielem. Więc się ucieszyłam z tej stówenki małej. Kiedy ci nie darowałam. Niech ci Matka Boska kupi ciepły kocyk, abyś Panie Jezu nigdy nie marzł nocy.
Witam ważne serce szalenie raduje. Za przybycie i dary serdecznie dziękuję.
Mnie szczególnie cieszy naprawa stajenki i ogromna radość Najświętszej Panienki.
Cieszy fakt, że serca ludzkie wciąż gorące, mimo że minęło lat dwa tysiące. Niestety już finał, czas tak szybko leci. A teraz poważnie, o czym marzą dzieci?
By naszym rodzicom kochać było dane.
A wszystkie dzieciaki czuły się kochane.
Żeby nikt przed nikim nie musiał czuć strachu, a biedni, bezdomni mieli skrawek dachu.
By zażegnać wszystko to, co ludzi różni, aby nasze ręce nie spotkały próżni.
By ludzie uśmiechem witali się co dzień, strudzonym nie brakło już miejsca w gospodzie.
Aby każdy głodny siadł do pełnej miski, a nauczyciele dostali podwyżki.
Już finał, Finału, panowie i panie, więc jakie
Z tej szopki wynika
przesłanie? Jeden wielki Polak, mądry, kto go słucha. Odnowić tej wielkiej potrzeby i odnowę ziemi zacznijmy od